Manko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy na Capsa i Targamasa, nic nie robię i wygrywam, pozdrawiam.
Witam już w grze. Gramy Gragasem, w enemy jest Alan 234 i legenda serwera westowskiego, legenda Teemo, Sinerias na masterze, no i Caps. Co to bota nie jestem pewny, no ja mam Febivena. Strasznie nie lubię grać Teemo w sumie, nigdy nie wiem, co pikować Teemo. Znaczy mam tam jakieś piki, ale tak szczerze nie widziałem ochoty, więc wziąłem jakiegoś Gragasa. A, jeszcze jest Targamas na Tahm Kenchu, więc zobaczymy, jak pójdzie gra. No nie będzie najłatwiejsza. Muszę pamiętać, że Teemo ma Ignite'a. I w sumie gra z Fleetem, więc pewnie będzie się leczył z mojego poke'u, jeżeli chodzi o pierwsze levele przed pierwszym recallem. Ale tak jakoś, nie wiem, po pierwszym recallu, jak będę miał już tak, nie wiem, piąty, może siódmy level, to jak będę trafiał Q, to mu się pewnie będzie ciężej już grało. Jeżeli chodzi o ten patch, to nie do końca jestem pewny, jakie najlepsze są piki, bo Gnar dostał nerfa, w GPK coś się trochę pozmieniało. No raczej Gwen jest po prostu nadal bardzo dobra. Próbowałem trochę Tryndy i też się wydaje dobry Trynda. Dwie gry zagrałem, ale wydaje się dobry. Jeżeli chodzi o linię, to po prostu staram się brać te creepy, które mogę. Nie będę się jakoś tradeował HP za creepy. Może jakieś tam pojedyncze mogę, bo i tak się uleczę z pasywki. Ale wiadomo, że jakoś nie za dużo. Ja sobie podejdę po prostu po creepa. Czy to będzie worth? No tak nie wiem, straciłem 200 HP za to. Oczywiście trochę się z tego wyleczę. O, Caps już upadł. Dość szybko od Febivena. A i jeżeli gracie takie matchupy właśnie, no w teorii przegrywające, w praktyce nie wiem, nie grałem tego matchupu. Czyli no głównie powiedzmy melee na range, większość matchupów, to tak jak już tłumaczyłem w jednym odcinku, po prostu staracie się brać te creepy, które możecie, nie tracąc przy tym za dużo HP. Oczywiście możecie się tradeować też HP-kami, żeby linia była bardziej podatna na ganki, ale to tylko w przypadku, gdy jungler do was pathuje, albo gdy wiecie, że po prostu zabijecie kogoś, tak. No ja na tej linii raczej nie mam szansy zabić Teemosa i jungler też pathuje do bota, więc staram się po prostu nie dać się obić, żeby też żadnego dive'a nie dostać. Bo też i mają Mastera, który nie wiem gdzie pathuje, i mają Ryze'a, który prawdopodobnie w każdej chwili po trzecim levelu może wziąć po prostu push i zejść do topa, więc będę musiał na to uważać. O, ciężko będzie raczej nabić mana flowa, bo większość beczek będę używał po to, żeby zlast hitować creepy, a mana flowa będę miał ciężko im nabijać. Znaczy pewnie będę nabijał, ale bardzo powoli. Tak szczerze nawet nie zależy mi na tym, żeby go trafiać, tylko na tym, żeby wziąć te creepy co mogę i wytrwać jak najdłużej na linii. Mam przewagę TPK, więc po prostu próbuję sfarmić tyle, ile mogę i w pewnym momencie po prostu zrecalluję i tepnę. Będę miał przewagę przedmiotów. Może wtedy się po prostu zacznę tradeować. Dobra, biorę tego creepka, biorę tego.
Jest ok. Lee Sin w topside jest teraz. Jeżeli będzie potrzebna pomoc, to pewnie przyjść. Ale spinguję mu, że raczej jest wardowany. O, będzie mi raczej ciężko podejść pod kanona, ale spróbuję po prostu podejść z W i będę miał manę. Tylko że on mnie może zblindować, więc ten kanon raczej nie będzie mój. Ale mu walnę Body Slama, żeby sprokować mana flowa. Wezmę te trzy melasy i chyba zrecalluję. Nie wiem, czy tu nie ma. Nie. Recalluję i tapuję. Ale możliwe, że będzie recallował tutaj, bo ma do tego okno. Jeśli chodzi o build, to składam Harvestera. Dobra, na midzie jest impreza, widzę Targamas na midzie, Master Yi na midzie. 2 za 0, niedobrze. I teraz jest moment, kiedy może zacznę powoli wygrywać linię, bo po prostu będę go poke'ował. O, teraz moje Q w końcu coś bije. 150 czy tam ileś. No Gragas to jeden z tych herosów, które nie wymagają zbyt dużo ani zasobów od teamu, ani farmy, żeby po prostu robić obrażenia. O, no i jest więcej takich herosów też na topie. Więc nawet jak jesteście do tyłu w creepach, to po prostu zawsze będziecie useful. Tak samo jak gracie Malphitem, powiedzmy, w jakiegoś Jayce'a, no to wiadomo, że nie będziecie pewnie na even w creepach, ale jeżeli nie będziecie za bardzo behind, to i tak będziecie w stanie wygrywać linię. Dobra, powoli mi się kończy mana, zajdę za chwilę na rzekę po Honey Fruita. Będę teraz musiał uważać na zejście Ryze'a i na Mastera, bo niedługo będzie w topside. Ale dopóki mogę trzymać Teemo na linii bez recalla, to to jest dla mnie ok. Albo jest bardzo głęboko Honey Fruit, albo ktoś go wziął. Możliwe, że na Ryze teraz. Teemo chce zrecallować, ale w sumie wydaje mi się, że dam mu zrecallować, bo też ja też nie chcę przedłużyć bardzo laning phase'a, bo nie mam za dużo many. On może się kampić w krzaku właśnie. Teraz jestem trochę uwięziony na linii, bo sam nie mam many. Możliwe, że będzie próbował mnie dive'ować z flashem i ignite'em. Przydałby się teraz Lee Sin. Ale na bocie jest taki matchup, że raczej nie chcemy grać do topa. No jest Samira na Dravena. To wyjdzie bardziej do przodu, ten raczej skieruje grę. Muszę uważać na flashku Ignite. O, nie jest najgorzej, nie jest najlepiej, ale tak wystarczająco. No po prostu moim zadaniem jest czyścić wave'y i no nie ginąć. Jeżeli będę na even, to mój pick później jest dobry w ich czempiona. No głównie Mastera, bo zawsze jak będzie wchodził do przodu, to będę mógł dawać Body Slama. I też zawsze będę miał engage na jakiegoś Dravena, czy Ryze'a, czy też właśnie Teemo. Staram się po prostu nie ginąć. Jakie on ma itemy, buty, dobra, teraz będzie go ciężko trafić, ile ma movement speeda 410. Więc po prostu dalej będę czyścił wave'y. No pewnie teraz będzie chciał grać pod plate'y. Więc postaram mu się to uniemożliwić.
Dobra, mam kanona, to najważniejsze. Mogę pod połka R-kę puścić. Dobra, nie ma flasha Teemo. Patrzeć na Mastera, dobra, widzę Mastera. Teemo nie ma flasha, więc to jest ok. Niezbyt interaktywny gameplay, jeżeli chodzi o mojego ludzika i o taką gierkę, ale no co poradzić. Chciałem wziąć coś takiego w Teemo, co no nie wymaga zbyt dużo uwagi, bo no jak mam taki matchup na bocie Samira na Dravena, to nie chcę jakby ściągać mojego junglera, żeby mi musiał pomagać, więc chciałem coś piknąć, żeby po prostu grać na swoim i no farmić po prostu. Dobra, 30 creepów lida do tyłu, ale najważniejsze, że nie tracę plate'ów jeszcze. No jest jeden, ale to nie jest najgorzej. Bot jest do przodu, mają Heralda nadal, będą mogli... O, padł nam idzie kapsula killowo. Możliwe, że będą chcieli używać Heralda na topa, bo nie wiem, czy mogą być jakkolwiek indziej, no może na midzie też, ale no na topie mają prawdopodobnie najłatwiej wziąć, tylko że też im prawdopodobnie dodaje to najmniej, więc zobaczymy, na co się zdecydują. No na pewno wzięcie na midzie by im dużo dało, bo by Ryze mógł zawsze schodzić i na bocie też dla Dravena, ale dobra, używają na topie. Tahm Kench na topa z Ryzem, ale powinien być ok, nie mogą mnie zabić. Panowie, czy tu przyszli na wycieczkę, tylko fajnie jakbyśmy obronili tier 2. Bo jeżeli chcą, to mogą próbować podejść. Nie widzieli Lee Sina, więc to by było dla nich ryzykowne. Ale mogą po prostu sflipować. Teemo nie ma flasha, więc możemy zabić Teemo. O, tylko że tu jest ciągle ten. Jest tutaj ciągle Tahm Kench. Dobra, to nie jest najgorsze. Nie wzięli więcej. Ja będę behind, ale może Teemo nie skieruje. W sumie Teemo powinien być dobry w Samirę, bo może ją zblindować bardzo łatwo, bo wchodzi do przodu. Ale też z drugiej strony Samira ma raczej bardzo łatwo zablokować tego blinda, no bo widzi, jak leci, więc no. Świetna gra, 0-0-0. <laughs> Dobrze gram, to wygrywam, co nie? <laughs> Tak się działa właśnie. Teemo też przeżył jako jedyny. No to co, kupujemy buty na CDR-a i chillujemy dalej. Będę się starał po prostu zatrzymać TPK i w sytuacji, gdyby był potrzebny na bota, no to będę tepował. No raczej oni będą chcieli wszystko użyć, żeby zabić Dravena, znaczy Dravena, Samira. To będę się starał pomóc. Nawet, nie wiem, być może będę musiał paść za to. Ale jeżeli obronię i, nie wiem, zabijemy coś, to będzie ok. Moim zadaniem jest po prostu być dla teamu. Nie zawsze musicie kierować gry, pamiętajcie. Mam TPK za 1,5 minuty, w 14 minucie będę mógł tepować. Teemo teraz, jeżeli by chciał, to mógł biegać po mapie, więc pinguję drużynie. Master jest na topie, więc Teemo raczej na midzie. Zawsze, gdy enemy top laner bierze wam tier 1, jest po recallu, no to zawsze warto spingować drużynie, no bo nie zawsze musi wracać na topa, tak? To zawsze może po prostu gdzieś pobiec na mida czy bota i czegoś szukać. Chciałem tutaj szukać Erki, ale nie było Lee Sina obok, a Mumu też chciał odbiegać. Więc nie chciałem robić tego na siłę. Po prostu zwarduję kampy, bo Master możliwe, żeby puszować. Nie chcę też mu dawać darmowego golda.
O! Kurde, close w sumie. Jakbym się nie zawahał, to bym może to wziął. No dobra, Teemo zbierze kampy. Czy Teemo skeruje? No mam nadzieję, że nie. No będzie do przodu. Ale zobaczymy, co wymyśli. Alan 2, 3, 4. Dobra, idę reset. Być może będę musiał tepować, żeby obronić tier dwójkę. No wiadomo, że nie chcę mu oddawać już 600 golda za free. Więc jeżeli będę musiał tepnąć, no to tepnę. Jeżeli nie, to tak jak mówiłem wcześniej, będę chciał zatrzymać tego TPK, żeby grać po prostu do Samiry. Gram z czerwonym trinketem, bo duże szanse, że będę szukał jakiejś flanki, albo po prostu, nie wiem, wejścia, nie wiem, od boku, od tyłu, no nie wiem, stania gdzieś na boku, więc to będzie mi potrzebne, żeby jakoś wejść, czy to w Ryze'a, czy to w Dravena. Muszę pamiętać, że mają tam Kencha, który zawsze może zjeść, jeżeli będę chciał flashnąć do przodu i zerkować. Więc możliwe też, że będę wchodził w Tahm Kencha, tak szczerze, bo nawet jak zabijemy Tahm Kencha pierwszego, to to będzie wystarczające, żeby wygrać fight. Ano powinien paść na hita. Ja mogę iść na bota. Możemy grać w topside. Ewentualnie nie, no po prostu zajdę. Wydaje mi się, że po prostu zajdę. Poczuję zadymę. A mu markę. Ja biegnę. Chowałem ping. Dobra. ARK nawet. Chodzę tutaj. Dobra, git. W końcu coś zrobiłem. No nie za dużo, ale zrobiłem. Możemy wziąć Heralda i może top tower za minutę smoka. Z tego co mi wiadomo, to nie zawsze, właśnie nie wiem, jak to jest z tym Archangelem na Gragasie, bo część tam ludzi mówi, że właśnie w takich kwestiach matematycznych ten item nie jest worth na Gragasie, ale i tak jakby każdy go składa. Wydaje mi się, że i tak jest ok, bo no daje wam CDR-a, który jest useful na Gragasie. No może jeżeli chodzi o obrażenia, to nie jest jakby najbardziej optymalny przedmiot, bo da się coś lepszego kupić. Tak samo no Harvester pewnie też nie jest najlepszym przedmiotem. Ale właśnie jak gracie Gragasem, to raczej chcecie mieć CDR-a. No ja w tej grze typowo chcę zagrać pod team. Oho, będą chcieli mnie dive'ować raczej. Ja chciał zagrać pod team, więc to, że będę miał częściej body slama, będzie lepsze. Amoonguss schodził do bot side'u, Master jest tutaj. Oddaję tower, my weźmiemy za to dwa towery na topie. No dobra, Teemo recalluje, więc nawet nie wezmę towera na bocie. Teraz reset razem z teamem, żeby być tak samo w tempo i mogę wyjść z bazy z nimi. Dzięki temu szybciej będziemy mogli robić jakiś play na mapie, bo będę po prostu z nimi. No i wyjdę z bazy też do mida. Zanim oni spuszują topa, to ja mam tak, nie wiem, z 20 sekund, kiedy mogę coś szukać na mapie. A jeżeli tego nie będą puszować, no to po prostu mogę się zgrupować z teamem i praktycznie nic na tym nie tracę. A zawsze mam, no tak nie wiem, z jedno okno, żeby czegoś poszukać. Mogę na przykład tutaj tepnąć. Tutaj nieważne, gdzie bym wyszedł z bazy, to mógł tepnąć, ale Chciałem zerkować i Tahm Kencha, i Dravena jednocześnie, żeby Tahm Kench nie mógł zjeść. O, kto zabił Samirę? Master G. 1k golda, więc może nie najlepiej. Raczej nie chcielibyśmy tego, ale zabiliśmy czterech, więc mam nadzieję, że Master nie skieruje. Zawsze jak są takie gry, to trzeba grać do końca, bo łatwo strollować. Biegnę chyba do topa, złapać wave'a, zresetuję i wejdę na mapę. O, no w teorii mogę zostać, ale nie mam za dużo many, więc nie wiem, czy to jest najlepsze. Mam nadzieję, że to jest jakiś honey fruit. Dobra, nie robimy chyba tego na cztera, więc a jak go teraz zaczniemy, to nie wiem, czy i tak nie pójdę na bota, tak szczerze. Zobaczę, jak dalej będzie puszował, to pójdę na bota, ale jak nie, to idę na mida po prostu, już mam systemu, żeby być szybciej. I idę od tej strony. Jakbyśmy to robili wolniej, to bym mógł pójść od mida i próbować ich flankować, ale raczej będziemy chcieli to kończyć. Dobra, bez flasha Teemo. Czy oni tam to ukradną? Nie ukradną. Mogę szukać flasha tu. Będzie chciał flashować, flashnął. Teemo bez flasha też. Raczej kończymy grę tutaj. No gra w teorii fajna, jeżeli chodzi o niki, no bo grałem i na Capsa, i na Targamasa, ale za dużo w tej grze nie zrobiłem. Jeszcze na Alana, głównie pod farming. Ale jak widzicie, jak pewnie wiecie, no da się wygrać nic nie robiąc. Myślę, że przynajmniej nie strollowałem i nie padłem ani razu. No nie było to trudne, bo Mastera w sumie nie było zbytnio na topie, no tylko jak Heralda używali. Ale ja mam często tak, że no jak mam słabszy matchup, albo taki pod przeżycie, żeby zagrać pod team, to i tak próbuję się tradeować, żeby no nie wiem, podbić sobie ego, że może wygram. No dobra, no win to win, jak to mówią. Zobaczymy, ile LP wpadło. A plus 16, no takie normalny gain. No nic, to dziękuję za oglądanie. I następna gierka z prosami może będzie bardziej interaktywna, jeżeli chodzi o gameplay na topie, ale dziękuję za oglądanie i miłego dnia.